Siemanko, to Gamincio, witam was w lipcu. Nie, nie w wrześniu, tylko w lipcu. Zanim powiem, co mam powiedzieć, to powiem tak. Tak, powiem, co mam powiedzieć. Chodzi o to, że obejrzałem sobie kanał Mongolskie Studio dzisiaj i patrzę, gościa mówi o Dragon Ball na naszym filmie, tak? Powiem to chwilę o mnie, że nie oglądałem z nimi, bo angielskie napisy, uhuhu, dobra. Wytłumaczenie, dlaczego nie oglądałem z nimi, bo angielskie napisy właśnie. Nie lubię w anime angielskiego dubbingu, ok? Angielski dubbing mnie odrzuca, tak? Wolę oryginał po japońsku, pod napisami, nie angielski. Angielski jest dla tych osób, co chcą sobie poduczyć się języka, tak? A ja angielskiego nie lubię w animce. Koniec tematu, tak? Tak, si, si. I jak chcecie wiedzieć, co powiedział ten właśnie gościu od mongolskiego studia, link macie w opisie. A to, co powiedziałem źle o tym anime, to powiedziałem tylko o zwiastunie. Odczepcie się ode mnie, proszę bardzo, powiedziałem tylko o zwiastun. Czego mnie zwiastun zniechęcił, a znając życie pewnie tak zmienię zdanie, jak obejrzę anime, tak? Tak. A co chciałem powiedzieć? Oto zapowiedź będzie na wrzesień. We wrześniu widzimy się drugiego września. Tak jest. I w końcu będzie. Wrócimy do recenzji książki, bo mam pewną książkę już przeczytaną. Wyczytałem jeszcze w czerwcu i była świetnym kryminałem. Zrecenzujemy pewien film animowany, aktorski, na podstawie pewnej kultowej kreskówki, który miałem tak w głowie takie przejdzie echem, ale obejrzałem sobie takie no, zaskoczyliście pozytywnie, tak, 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 tak. Oczywiście będą jakieś unboxingi, wiadomo, będą jakieś też metalowe, metalowe, ta, garażowe te paczki, prawdopodobnie unboxingi będą tak, garażówki jakieś tam oczywiście będą. I pojawił się nowy cykl, który dzisiaj zauważyłem na pewnym kanale, mi się spodobał, że ja to zrobię. Ten taki cykl retro granie, gdzie będę grał w gry z Pegasusa, ale bez Pegasusa. Ale jak to? Granie bez Pegasusa? Czy mu się uda? Czy on opanuje kroki? Czy opanuje sterowanie? Czy będzie grał japońskie wersje, czy polskie wersje, czy chińskie, czy angielskie? Nie wiem, ogarnę to jakoś spokojnie, damy radę, da? Da, damy radę. Jak widzicie, właśnie w lipcu jest hot i gorąco. Czekajcie, hot czy jest gorąco po angielsku, tak, dobra, nieważne. To mam z tyłu właśnie taki wielki, wielki, jebitny wentylator. Jak on kurde mi tu wieje, to, to wszystko lata dookoła. No w sensie nie lata, tylko wiecie, że tak firanka tak powiewa. Tu taki wietrzyk, przyjemny chłodek. Obecnie włączony, bo, bo tak ja mu gadałem. Hmm.
Wspomnę tylko też, że byłem na wycieczce w Łodzi z warsztatu. Było trzy dni i było zajebiście. I to by było chyba tyle. To jest tylko krótkie takie małe wytłumaczenie, dlaczego nie oglądałem jeszcze najnowszego filmu. Ale serio, obejrzę go, jak będą japońskie napisy od grupy Mirai. Yy, jak będzie japońska wersja od grupy Mirai z polskim napisami, to obejrzę. I wtedy zrobię recenzję. Kto wie, może zrobię na jakiegoś gry, gran, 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 gry, gry, no tego, co Nikodem nie mógł, nie miał tego. A tak sobie myślę, a po co komu to potrzebne, a po co, a komu to potrzebne, co nie? Może mi się uda to zrobić, może nie. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, jak to wyjdzie w praniu, to tak. To my się słyszymy we wrześniu drugiego. A, słyszymy się we wrześniu, tak. To do usłyszenia drugiego września o godzinie którejś tam, prawdopodobnie piętnasta, szesnasta. Zobaczymy, jak będzie w praniu, da, da. Co ja mam z tym rosyjskim dzisiaj? Kurde belek, ja nie mówię po rosyjsku. Dałem sobie takie postanowienie, że do końca miesiąca nie, nie będę gadał po rosyjsku. A już powiedziałem dwa razy po rosyjsku. Nie, przepraszam. Wczoraj kurde prawie teraz nawijałem po rosyjsku, bo oglądałem wczoraj Stranger Things, skończyłem gadać i prawie cały film próbowałem sobie tłumaczyć na rosyjski. Geniusz ja, oglądałem w oryginale. Ale Stranger Things było dobre. No to tak. To już wiecie, jakie są plany. Słyszę, jakie mają opinie, to jest tylko moja opinia. Co do zacytowania, jak jest to była tylko moja i tylko wyłącznie moja opinia, ok? Moja opinia na temat zwiastunu, a nie filmu. Tylko zwiastun, tylko zwiastun, zwiastun. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, zwiastun to taki trailer. Wypuszczany jest filmu, który ma być. Tak, ja tylko to zrecenzowałem, tylko zwiastun, co mi się podobało w zwiastunie, a nie film. Nie film, not film, not, not film. It is trailer. Yes? Pani Majecie? Załapali? No, to tyle. To tyle, co chciałem powiedzieć. No voilà. To do usłyszenia we wrześniu, tak? Na razie, cześć i dat te bajo.